Siemanko, Iwan Kolektor, witam w kolejnym unboxingu. Dzisiaj zrobimy sobie kolejny meczyk, tym razem Polska-Anglia. Nagrywam u siebie w pokoju, możecie słyszeć jeszcze lekkie echo, ponieważ no, remont się jeszcze nie skończył, a nie chcę w tym drugim pokoju nagrywać, bo pisaliście, że naprawdę słabe światło jest, nic nie widać, dlatego mm, chcę tutaj nagrać w tym pokoju, bo widzę, że tu lepsze jest światło. Yy, nagrywam to mm, na podłodze, więc jest mi trochę niewygodnie, ale mam nadzieję, że jakoś dam radę nagrać ten filmik. Także co mamy? Yy, mamy pierwszą saszetkę z Iniestą. I co, zobaczymy, kto wygra ten meczyk. No ja liczę na to, że to będą Polacy. Zobaczymy. Pierwsza karta. Aniukow, Polsen, Shirkow, David Silva i Papadopoulos oraz David Villa na Star Player. Ojejciu, naprawdę nie da się wyrobić tutaj. Mm, dobra, idziemy z saszetką numer dwa. Co z let's playami, bo pisaliście, znaczy pisaliście, no nie pisaliście, ale ja chciałbym tutaj wyjaśnić. Let's playe pojawiać się będą o, u mnie. Te już takie prawdziwe, nie te meczyki na życzenie, bo to też będzie, ale to taka seria poboczna, ale ja mówię tutaj o... Ym, o czym? O let's playach z kariery FIFA czternaście. One będą się pojawiać dopiero, dopiero od Wigilii. Mówię, no to inaczej nie dam rady, bo na razie nie mam czasu zbytnio. A jeszcze trzeba trochę oceny podciągnąć, póki jest czas, bo później po świętach to już tydzień czy tam dwa tygodnie już oceny są wystawiane. Także mm, let's playe będę nagrywał przez okres świąteczny od dziewiętnastego. Mamy tam już ostatni dzień do szkoły, to idziemy dziewiętnastego, to od dwudziestego coś tam się powinno pojawiać, jakieś filmiki z tej kariery. Ojejciu, naprawdę niewygodnie. Przejrzę, czy tutaj coś się nie trafiło. Ale z Anglii to, z tego co wiem, to rzadko. Yy, no, ciężko trafić jakieś karty. No, ale coś tam powinno się trafić. Już z własnego doświadczenia wiem, że nie łatwo się trafiają. Na razie nudny meczyk. zero zero. Karty też nie zaskakują.
To jest słabe. Jeżeli chcecie się tymi kartami powymieniać, to piszcie. Mam teraz troszkę powtórek. Także coś tam pomyślimy. No i to będzie oczywiście kariera. Yy, jeszcze mówię, jeżeli co do filmików, staram się pokazywać dokładnie, jak ktoś mi pisał też komentarz, że pisze, yy, pisze. Otwieram saszetki i nie widać do końca kart, bo ja ich tak nie pokazuję do końca na kamerze. No z tym się zgodzę. Bo czasami jak się śpieszę z filmikiem, coś to nie nagrywam ich tam, nie pokazuję tych kart do końca w kadrze. Może teraz pokazuję. Nic. Serio. O, łać. Masakra jakaś. Totalna. Kolejna saszetka i nic. Jest, w końcu. Polska prowadzi jeden zero. O, oj, żebyście wiedzieli, jak to jest ciężko nagrać na podłodze filmik. Polska prowadzi jeden do zera. I znowu nic tu nie ma. Eriksen. Nie błagam, naprawdę jak tutaj nic nie będzie, to ja się chyba pod ziemię załamię. Nie, jest, jest świecący. No to świetnie. No ostatnia saszetka, ostatnia szansa dla Anglików na to, aby wyrównać. Niestety. Wygrywamy z Anglią. Fans faworyt Karagounisego nie miałem, więc super. Wygrywamy z Anglią jeden do zera. Yy, bramkę strzelił Głowacki. Także co, dziękuję wam za ten unboxing. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się i cześć.